A to jest trochę tak, że matki w filmie, w showbiznesie mają trudniej? Jak myślisz?
Chyba nie. Zastanawiałam się kiedyś nad tym, ale wydaje mi się, że jedyną trudnością jest to, że tak jak ja teraz jestem po tygodniu nocnych zdjęć i wracania o drugiej, trzeciej nad ranem do domu, to jakby no o siódmej wstawałam, żeby zająć się córą i wyprawić ją do przedszkola.
Mhm.
Tu mamy trudniej, że jakby jesteśmy troszkę bardziej obciążone emocjonalnie i fizycznie.
Mhm.
Inne rzeczy są w naszej głowie, ale też zaczęłam zauważać w tym projekcie, bo dzisiaj o świcie skończyłam zdjęcia do Czarnej Śmierci Kuby Czekaja i zauważam to, że przez to, że jestem taka fulfilled tymi emocjom, emocjami jeszcze związanymi z macierzyństwem, z tymi trudami, z tymi e, wyżynami ekscytacji, tymi nizinami beznadziei, e, mam dużo większą emocjonalność i wrażliwość, co się przenosi też na postaci, które gram.
Mhm.
Jakby dużo więcej mam wokół. Trochę by nawet może bym tutaj ukuła taką tezę, że, że matki mają więcej.
Mm.